Siemandero moi drodzy, w tym materiale przychodzę do Was z polecanym zestawem komputerowym w niewygórowanym budżecie trzech tysięcy złotych na miesiąc marzec, ale z racji, że mamy przełom miesiąca, spokojnie możemy go też zaliczyć na kwiecień. Czy za trzy tysiące złotych da się kupić coś sensownego do grania? Przede wszystkim, czy coś, co będziemy mogli upgrade'ować w przyszłości? Oglądajcie do końca, a dowiecie się wszystkiego, natomiast teraz przechodzimy już do omówienia wszelakich komponentów. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście zakupić dane komponenty dzisiaj omawiane albo od razu przejść do koszyka, to zachęcam Was do sprawdzenia linku w opisie, tam macie wszystkie te komponenty. Natomiast jeszcze nie puszczacie tego filmu, dlatego że będę Wam się starał przedstawić, dlaczego wybrałem takie, a nie inne komponenty. Moi drodzy, tradycyjnie zaczynamy od procesora i tutaj postawiłem na A M D Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset. Nie jest to wersja z X-em, z X-em jest wersja droższa. Chłodzenie od razu powiem dla wszystkich, którzy będą pytać, jest tutaj boksowy, nie starczyło na nic lepszego. Za pięćset czterdzieści dziewięć złotych otrzymujemy oczywiście procesor sześciordzeniowy, dwunastowątkowy. I wiem, A M cztery i Ryzen pięć tysięcy sześćset to już nie są jakoś przesadnie świeże konstrukcje, ale uwierzcie mi, nadal bardzo, bardzo dobre. Na pochwałę na pewno zasługuje to, że będziemy mieć sensowny upgrade w przyszłości właśnie tej platformy. W przypadku Intela no, trzeba by wziąć lepszą płytę, która byłaby droższa. Nie do końca mi się to dobrze spinało, dlatego postawiłem na A M D. Oczywiście alternatywą dla tego procesora będzie Intel Core i pięć dwanaście tysięcy czterysta F, który będzie bardzo dobrym, e, też wyborem, ale ja wolę akurat i uważam, że lepszym wyborem w tym segmencie cenowym jest A M D Ryzen pięć tysięcy sześćset. Jak ktoś woli Intela, śmiało można brać, tutaj nie neguję. No dobrze, przejdźmy może do płyty, bo jest to bardzo fajna i ciekawa konstrukcja. M S I B pięćset pięćdziesiąt A Pro, bardzo często przeze mnie polecany mobasek w pełnym A T X-ie z dwoma M dwa, z bardzo fajną sekcją zasilania. Tutaj Ryzen serii siedem spokojnie możemy na tej płycie obsadzać bez obawy o temperatury sekcji zasilania. Jeżeli chodzi o takie zalety jeszcze tej płyty, no to wiadomo, na tamtej generacji płyt głównych nie było oczywistym i nie było na każdej płycie w standardzie to, że mieliśmy podświetlenie diod R G B, A R G B. E, tutaj to jest, mamy szereg z portów SATA, mamy U S B C na front, więc ta płyta jest naprawdę fajnie doposażona. Dodatkowo na panelu wejść-wyjść mamy osiem U S B-ków, mamy U S B C, mamy też rozbudowaną dźwiękówkę, więc no jak najbardziej jest to mobas godny polecenia. No i za czterysta czterdzieści dziewięć złotych to jest naprawdę niska cena jak za tego fajnego mobasa od M S I w niewygórowanym oczywiście nadal budżecie. Pamięci tutaj o dziwo trzydzieści dwa gigabajty. Można by wziąć, e, szesnaście jak najbardziej i pierwotnie tyle planowałem, ale mm, wybór padł na te Lexary Aresy Gaming R G B z tego tytułu, że, e, nie było do czego innego sensownie dołożyć. E, budżetu, który w cudzysłowie został. E, natomiast no, dokładanie na siłę gdzieś do jakiejś obudowy lepszej mm, można by, ale z drugiej strony ja obudowę znalazłem naprawdę na fajnej okazji, dlatego Wam ją wrzucę w tym koszyku. Na ostatnią chwilę w sumie zmieniłem, więc o tym za chwilę. Lexary Aresy Gaming R G B trzy tysiące sześćset megaherców C L osiemnaście, trzydzieści dwa gigabajty w dwóch kościach, więc nadal mamy możliwość upgrade'u, a trzydzieści dwa gigabajty to już jest naprawdę bardzo potężna ilość pamięci operacyjnej RAM. Jak najbardziej bardzo dobre pamiątki, D D R cztery oczywiście, trzysta trzydzieści dziewięć złotych, aktualnie delikatna przecena o dziesięć złotych, moim zdaniem pamięci bardzo godne polecenia. Dlatego wylądowałem w tym zestawie komputerowym, koniec, kropka. Dysk również od Lexara N M sześćset dwadzieścia, jeden terabajtowy. Tutaj jest fajna opcja na Lexara N M siedemset dziesięć na P C I Express cztery zero. Tam widziałem, że z promką wychodzi on chyba dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, czyli dychę taniej, a jest szybszy, ale trzeba by to zrobić na osobnym zamówieniu, dlatego ja tego w koszyk nie wrzucałem, ale jak ktoś chce, to można się pobawić i na osobnym zamówieniu składając zamówienie na samego Lexara plus na osobnym na całą resztę wyjdzie wam wydajniej, wyjdzie wam delikatnie taniej. Kwestia do pobawienia się. Lexar N M sześćset dwadzieścia nie będę tutaj po raz kolejny go e, powtarzał i zachwalał, bo jest to legenda już tak naprawdę w polecanych zestawach komputerowych, a legenda sama się broni. Zasilacz F S P Fortron Hydroka Pro sześćset watów. Tutaj no jak ktoś chce na przyszłość, nie ma problemu, pięć dyszek dorzucić do siedmiuset pięćdziesięciowatowej jednostki, ale ta sześćset w zupełności tutaj wystarczy. No i F S P Fortron Hydroka Pro to nadal jeden z bardziej polecanych zasilaczy właśnie w tym niskim budżecie cenowym. sześćset watów, osiemdziesiąt plus brąz, A T X, niemodularne okablowanie, dobra jakość wykonania, bardzo dobra elektronika za dwieście pięćdziesiąt złotych. Moim zdaniem to jest naprawdę dobry wybór w tej cenie. Lecimy do obudowy, no i specjalnie zostawiłem tak pod koniec Genesis Irid pięćset pięć F. Ostatnio w niej składałem komputer, jak ktoś jeszcze nie oglądał, to zachęcam, karta w rogu ekranu. Naprawdę bardzo fajna skrzynka, przewiewna przede wszystkim. Dobrze wykonana, nieźle spasowana, e, znaczy ona jest dobrze nadal spasowana. Jakość blachy jest ok, bo nadal weźcie pod uwagę, że nie jest to droga skrzynia. E, natomiast to na pewno, e, co jest atutem tej obudowy, to to, że w standardzie mamy aż pięć śmigiełek e, i no przez to mamy naprawdę dobry przeciąg w tej obudowie. I dlatego padło na tą skrzynię, bo ona jest aktualnie za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na przecenie z kodem ProCase i to, uwierzcie, mega wtedy warto ją wziąć. Zresztą za trzysta złotych też nie jest to zły deal, uwierzcie mi. No jedyną wadą dla osób, które lubią R G B jest to, że tego R G B tu nie ma, ale tak jak przypomnę, R G B mamy na naszych pamięciach, więc coś tam świecić się będzie.
No i karta graficzna. Karta graficzna Sapphire Radeon R X sześć tysięcy sześćset. I od razu powiem tak, można by tutaj niby wziąć coś droższego. Pierwotnie planowałem nawet kartę za półtorej tysiąca złotych, ale z kartą za półtorej tysiąca nie zmieścilibyśmy się w budżecie. Z kartą za tysiąc dwieście byśmy się zmieścili, ale dopłata dwóch stówek do jakichś innych kart, czy to już od zielonych, czy to jakichś innych Radeonów, nie ma większego sensu. Radeon R X sześć tysięcy sześćset oferuje na tyle wysoką wydajność, że dopłata tych dwustu do trzystu złotych nawet w tym pułapie cenowym po prostu nie ma najmniejszego sensu i R X sześć tysięcy sześćset w bardzo szerokim, e, zakresie tego low-endowego budżetu jest najlepszym po prostu wyborem. Za tysiąc złotych otrzymujemy kartę, która, e, ma bardzo fajną wydajność. W zupełności ona sobie poradzi w Full H D w każdej grze komputerowej, tym bardziej wersja Sapphire Radeon Gaming Pulse, e, z pamięcią osiem gigabajtów, która, e, to cechuje się bardzo wysoką kulturą pracy, bardzo dobrą jakością wykonania, fajny metalowy backplate, moim zdaniem też bardzo fajna stylistyka, no i stosunkowo nieduży rozmiar. E, szczerze powiedziawszy, no to właśnie ta karta była tutaj faworytem i ją praktycznie od razu wiedziałem, że wsadzę do tego zestawu komputerowego z racji, że R X sześć tysięcy sześćset ma bardzo wysoką wydajność w bardzo niewygórowanej cenie. W tym przypadku propozycji od Nvidia nie będzie, bo tak jak mówiłem, nie ma nic sensownego ze strony Nvidia w tym pułapie cenowym. Koszyk. Koszyk prezentuje się tak i z kodem ProCase wyszło trzy tysiące osiemdziesiąt trzy złote, czyli naprawdę bardzo dobrze się zmieściliśmy w budżecie, biorąc pod uwagę oczywiście to, że mamy trzydzieści dwa gigabajty, jeden terabajtowy dysk oraz fajną kartę, przyszłościowy procesor, przyszłościowy na tej zasadzie, że teraz jest ok, ale możecie sobie zmienić na przykład na Ryzena siedem tysięcy, przepraszam, pięć tysięcy siedemset, nie siedem tysięcy, pięć tysięcy siedemset i już macie skok wydajności, już jesteście do przodu, więc platforma rozwojowa, można sobie dokupić jakieś tam chłodzenie powietrzne jeszcze w przyszłości, a nadal delikatnie tylko przekroczyliśmy budżet trzech tysięcy złotych, co uważam za naprawdę niezły wyczyn. Gdyby S S D było tańsze, to wiadomo, żebyśmy skończyli tutaj pewnie w budżecie dwa tysiące dziewięćset nawet. Ale jest jak jest. Tak więc piszcie, co sądzicie na temat tego zestawu komputerowego w niewygórowanym budżecie. Czy taka konfiguracja dla Was jest ok, czy w tej kwocie wolicie na przykład kupić sobie PlayStation i P S Plusa na rok. Nie wiem, to jest wasza decyzja. Podzielcie się z nią w sekcji komentarzy. Może ostatnio coś składaliście, pochwalcie się również w sekcji komentarzy, co tam u was się pojawiło na warsztacie. Ja w tym materiale bardzo wam gorąco dziękuję za uwagę do samego końca. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, subskrypcję, wiecie o co chodzi. Ja się z wami żegnam, mówił Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.